Witam Instagram. Teraz tego Insta, tak zwane I G. Dlatego yy, filmik jest, przed chwilą znowu nagrałem. piętnaście minut. Na, na świńskim smarowidle jest na YouTubie. Bo <coughs> tutaj takich filmów piętnastominutowych mi nie wrzuca. Tam jest siadanie, konsumpcja flaczków i tam y, y, rozmowa, dygresje takie różnego rodzaju. Ja, ja wam powiem jedno, ja po tym, co tym spryskiwaczem, co se zajebałem tu w kanał i się ochlałem, żeby się zabić, bo mnie tutaj kurwa y, podju-, podjuzali do samobójstwa, jak to się mówi w tym, na tym forum. Błędnie tu zinter-, zinterpretowali, taki zarzut można było im postawić. I tak o. Ja wtedy, na, na drugi dzień, jak taki obolały stałem, po całej, po trwaniu, to też poszedłem do sklepu, kupiłem flaczki wołowe, takie w słoiku, odgrzałem i, yy, yy, i zjadłem je, nie? I jak później, jak później to, to koleżka też w Oleśnicy, co, co ze mną był zaraz po tym, tam dwa lata, rok po tym, nie? To też mu to o tym opowiadałem, nie? I to jak, jak szłem do, do kibla się odlać, to takie, taka piana się robiła w kiblu, kurwa, jakbym tego płynu z spryskiwaczy wlewał do, do wody i on tak się pieni, nie? No taka piana się aż robiła, nie? No, tak mnie to, kurwa, tak mnie to zbobrowało, nie? W środku, nie? <laughs> No. Trudno. Jakoś, jakoś żyję, jakoś, kurwa, żyję, łażę i jakoś, kurwa, jeszcze, jeszcze jakoś widzę, nie? Jeszcze jakoś słyszę, jakoś, jakoś, jak, to, te, jakoś tam, coś tam te neuro, ne, ne, na, ner, neurony poregener-, po, podegenerowało, ale to się, wiadomo, to się regeneruje wszystko i to latami, latami, lata, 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 lata. Langsam, langsam, langsam. No, pozdrowienia dla, dla, dla wszystkich moich fanów, co, co, wie, co, co wierzą w tę historię. To zawsze będę powtarzał, tylko dla tych, bo ci z, ci z rozbioru najwidoczniej nie uwierzyli, nie? Dlatego, dlaczego, mam żal do tych w Kłodzku, że różne tam cuda wyprawiali, a, a, a tego nawet nie poruszyli, nie? Gdzie to było bardzo, ba-, bardzo ważne, żeby to rozpisić na wszystkie strony świata, żeby to kurwa poszło, żeby w końcu przy-, przestało, przestało mi to w głowie siedzieć, nie? No, ten, ten stres bojowy, nie? <laughs> No. Jest godzina piąta. Później idziemy do, do kościoła i później y, siedzimy w domu, bo jest kurwa zimno. No, pozdrowienia.